Zapraszam Grzegorza Stachurskiego, który jest prezesem zarządu przedsiębiorstwa, które jest wydzielonym podmiotem gospodarczym utworzonym przez Stowarzyszenie Inicjatywy Społeczno-Gospodarczej.
Spróbowałem znaleźć kilka istotnych informacji, które dotyczą i tworzenia przedsiębiorstwa społecznego, i prowadzenia przedsiębiorstwa społecznego, ponieważ <clears throat> to przedsiębiorstwo społeczne, które prowadzimy, ono przechodziło ten cały proces, trud i funkcjonuje już ponad rok, także mamy niewielkie doświadczenie, ale jednak trzeba powiedzieć sukces, tak, ponieważ funkcjonuje. Nie? Wiele podmiotów gospodarczych, typowo przedsiębiorstw, funkcjonuje maksymalnie rok i pada, to widać, ostatnio widziałem badania dotyczące właśnie przedsiębiorstw, które zostały utworzone przy wsparciu Powiatowego Urzędu Pracy, Funduszu Pracy i wiele z tych przedsiębiorstw funkcjonuje i trzeba się z tego cieszyć, ale też wiele przedsiębiorstw rezygnuje z prowadzenia działalności gospodarczej, ponieważ jest to bardzo trudne w tym systemie rynkowym, który jest w tej rzeczywistości tego rynku ekonomicznego. Jeśli chodzi o tworzenie przedsiębiorstwa społecznego, <clears throat> ja mam takie wrażenie, że nam nie zależało na tym, żebyśmy tworzyli jakąś firmę w stowarzyszeniu. <laughs> Mam wrażenie. Nie chcieliśmy tworzyć firmy w stowarzyszeniu. Nie chodziło o to, żebyśmy my jako działacze społeczni prowadzili jakiś biznes, bo my chcemy zarabiać pieniądze. Tak? Nam nie chodziło o to. Realizowaliśmy projekt, uczestniczyliśmy w realizacji projektu Wchodzenie, utrzymanie, powrót na rynek pracy osób po chorobach psychicznych i nam zależało na tym, żeby te osoby pracowały na rynku, normalnie na rynku, na lokalnym rynku pracy. Nie chcieliśmy im tworzyć jakiegoś środowiska tylko dla nich samych, tak? Ale problem polegał na tym, że kiedy przychodziliśmy do pracodawców, pracodawcy mówili, owszem, osobę niepełnosprawną z przyjemnością bym zatrudnił, ale osobę chorującą psychicznie, z depresją, ze schizofrenią, no ja się boję. Czyli w rozumieniu przedsiębiorcy ryzyko zatrudnienia osoby chorującej psychicznie jest wyższe niż możliwość zarobienia, tak? Bo pracownik dla przedsiębiorcy jest instrumentem do zarabiania pieniędzy, tak? I to jest naturalne.
I wtedy w pewnym sensie naturalny, tak? W sensie ekonomicznym. Jeżeli jest ryzyko, to naturalnie przedsiębiorca obniża wszelkie ryzyka, jakie mogą zaistnieć, bo jego nie interesuje ryzyko, jego interesuje zarobienie pieniędzy. I to jest normalna rzecz. I w sytuacji, w której pracodawcy jakby rezygnowali po kolei, bo mieliśmy rozmowy z kilkoma, rezygnowali po kolei z tego, żeby zatrudniać naszych uczestników projektu, którzy byli zdeterminowani do tego, żeby pracować. Byli zainteresowani tą pracą. To oni nie zastanawiali się, czy chcą, czy nie chcą. Oni, wielu z nich od samego początku mówili, chcemy, przygotujcie nas i my chcemy pracować. I w momencie, w którym udało nam się umieścić na lokalnym rynku pracy, czy też jedna osoba założyła działalność gospodarczą, inna osoba zaczęła pracować i cieszyliśmy się z tych sukcesów, ale widzieliśmy 8, 9 osób, które miały po realizacji projektu znowu wrócić do marazmu, do siedzenia w domu i kolejki do ośrodka pomocy społecznej. Nie? I to nas nie zadowalało, tak? I zaczęliśmy zastanawiać się, no to zróbmy to sami jednak. To zacznijmy prowadzić przedsiębiorstwo po to, żeby ich zatrudnić. I zobaczcie tutaj logikę. Prowadzić przedsiębiorstwo, żeby zatrudniać ludzi, przedsiębiorca tego nie rozumie. Ponieważ przedsiębiorca zatrudnia człowieka, żeby zarabiać pieniądze. A my zatrudniamy człowieka po to, żeby miał pracę. Tak? I to jest logika, taka moja osobista logika ekonomii społecznej. Nie zatrudniamy człowieka po to, żeby stowarzyszenie miało więcej pieniędzy, tak? Tylko po to, żeby ten człowiek odnalazł się wreszcie na rynku pracy. Już nie był beneficjentem, tylko był pracownikiem. I to nas interesuje. I podjęliśmy decyzję o tworzeniu przedsiębiorstwa społecznego. I to przedsiębiorstwo społeczne na początku badaliśmy rynek, zastanawialiśmy się, co nasi uczestnicy mogą robić, tak, bo to jest istotne, żeby oni odnajdowali się w tym, co robią i co my moglibyśmy robić i jak to połączyć, żeby funkcjonowało to na zasadach gospodarczych, na zasadach ekonomicznych, tak? Jeszcze później będę spróbuję o tym powiedzieć, że trzeba szukać wszelkich sposobów, żeby te zasady ekonomiczne, czyli ryzyko ekonomiczne związane z prowadzeniem działalności gospodarczej, w związku z tym, że to jest przedsiębiorstwo społeczne, jak najbardziej obniżać, żeby tego ryzyka nie było.
Ale o tym później. Dostaliśmy środki z Ministerstwa Pracy i Polityki Społecznej, wcale nie tak dużo, na to, żeby zrobić badanie rynku, żeby podejść do tego przedsiębiorstwa, chociaż społecznego, ale jednak biznesowo, tak? Bo nie da się inaczej. No, musi to funkcjonować w systemie rynkowym, czyli musimy zbadać ten rynek, zobaczyć, co jest potrzebne na rynku pracy, żeby ostatecznie produkt, który wyprodukujemy, ktoś chciał od nas kupić. Tak? Bo jeśli nie kupi, to możemy mieć wizję, możemy mieć misję, możemy chcieć robić dobrze ludziom, ale nic z tego nie wyjdzie, tak? Jeśli chodzi o takie funkcjonowanie, nie? To można od razu po prostu pójść w kolejkę do ośrodka pomocy społecznej, jak bywało to przez wiele lat. Jak było to przez wiele lat. Nie? Dostaliśmy trochę środków na to, żeby napisać ten biznesplan, przygotować, badać rynek, solidnie się do tego przygotowywaliśmy. Długo to trwało, to musi długo trwać. To musi długo trwać. Dostaliśmy też, ostatecznie wyszło 19 tysięcy na to, żeby kupić coś do tego przedsiębiorstwa, żeby to przedsiębiorstwo już miało jakieś instrumenty do tego, żeby pracować. Tak? My zdecydowaliśmy, że to ma być po badaniu rynku, że to ma być przedsiębiorstwo, które zajmie się cateringiem i pierwsze nasze zwrócenie naszych oczu było do organizacji pozarządowych i do samorządu, że my będziemy świadczyć usługi dla tych instytucji, dla samorządu i organizacji pozarządowych. Dlaczego? No dlatego, że oni rozumieją ideę ekonomii społecznej, prawda? No, przedsiębiorca nie bardzo rozumie. Człowiek indywidualnie, no skąd ma rozumieć, kiedy jeszcze nie słyszał o tej ekonomii społecznej? Bo to są te czasy, tak, w których inne województwa faktycznie uczestniczyły wiele, wiele projektów IQL-owskich. No u nas były tylko konferencje na temat ekonomii społecznej. Kiedy faktycznie przyjeżdżali urzędnicy i organizacje pozarządowe, siadali, słuchali o tej ekonomii społecznej i kiedy ja później rozmawiam z urzędnikami, ponieważ sam też byłem urzędnikiem, ponieważ wiele rozmów przeprowadzałem na temat ekonomii społecznej z pracownikami ośrodków pomocy społecznej, to oni mówili, faktycznie to jest szczytny cel, to jest fantastyczna rzecz, to jest niesamowite. Jak się dobrze o tym słucha na konferencji. Super się o tym słucha. Ale żeby to zrobić, to trzeba włożyć w to bardzo dużo wysiłku, na który urzędnik bardzo często nie ma czasu. Ja nie mówię tego, nie wiem, negując urzędnika, tak? Tylko faktycznie tak jest. Oni mają tyle pracy, że nie da się tego zrobić.
No, ale są też projekty systemowe, tak, ośrodków pomocy społecznej. Są projekty organizacji pozarządowych, można wejść w partnerstwa, można zacząć funkcjonować w ten sposób, tak? Można przekazywać te rzeczy organizacjom pozarządowym, które mają więcej czasu, tak? Całe szczęście są projekty z działania 722 wsparcia ekonomii społecznej, 721, w których też można realizować działania związane z ekonomią społeczną, tylko na to trzeba dużo czasu, wysiłku, no i tych pieniędzy jednak też, tak? My zaczęliśmy z bardzo małymi pieniędzmi. My mamy taką niepisaną zasadę w stowarzyszeniu, że my najpierw myślimy, jak pomóc, a później jak znaleźć pieniądze. Tak? I zaczynamy już pomagać, często bez pieniędzy. Nasz pierwszy ośrodek dla osób niepełnosprawnych funkcjonował w zasadzie za bardzo niskie pieniądze. Kiedy urzędnicy słyszeli, jakie my mamy pieniądze, to oni mówili, to przecież to niemożliwe, żeby to tak pracować. I faktycznie to było niemożliwe i my jednak w tej niemożliwości musieliśmy tak robić. No bo albo zostawimy ich na boku i nie będziemy nic robić, albo będziemy robili tak, jak robimy. Żeby założyć przedsiębiorstwo społeczne, później dostaliśmy środki z PFRON-u na to, żeby przygotować już praktycznie, czyli całe szczęście jest PFRON i był program Partner, tak, bo już go nie ma. I mogliśmy z tego partnera funkcjonować na zasadach rynkowych, bo tam mógł być przychód, tak? Dostaliśmy środki na to, żeby to przedsiębiorstwo już mogło praktycznie funkcjonować na rynku. To jeszcze nie przedsiębiorstwo. My to nazwaliśmy pracownią umiejętności zawodowych. My uczyliśmy ich funkcjonowania takiego rynkowego. Co ciekawe, my tych pieniędzy, które dostaliśmy z PFRON-u, za które kupiliśmy kilka mebli, kilka jakiegoś sprzętu, nie możemy przekazać dla przedsiębiorstwa społecznego, ponieważ prawo polskie nie pozwala na to. My, jak dostajemy pieniądze na działania społeczne, to musimy działać społecznie. A jeśli dostajemy pieniądze na działania biznesowe, to nie z tych źródeł, tak? Czyli ze społecznych pieniędzy nie możemy zarabiać, tak? A przecież my nie zarabiamy, tylko my realizujemy działania z otoczenia ekonomii społecznej. Ministerstwo Pracy i Polityki Społecznej po naszej prośbie, żeby przekazali 19 tysięcy, które otrzymaliśmy na wyposażenie, żeby te pieniądze przekazać na rzecz przedsiębiorstwa społecznego Galeria Smaku, oni się na to zgodzili, rozumiejąc tą ideę. Ale PFRON na podstawie prawa, które jest i na podstawie prawa, które mają wewnętrznego, nie mogli się na to zgodzić.
Pożyczamy sprzęt od stowarzyszenia Galeria Smaku, tak? Przedsiębiorstwo Społeczne Galeria Smaku spółka z o.o. pożycza sprzęt, bo nie ma swojego. Tak? Następna rzecz, pożyczyliśmy pieniądze. 31 tysięcy musieliśmy pożyczyć, żeby powołać spółkę. Jako spółdzielnia socjalna nie mogliśmy funkcjonować. Wcześniej było takie prawo, które nam... Znaczy, o co chodzi? To też chodzi o ideę. To oni mogli faktycznie w zasadzie sami próbować założyć tą spółdzielnię socjalną, tak? Ale my chcieliśmy wszelkie stresogenne sytuacje, czyli zarządzanie przedsiębiorstwem, tak, wziąć na siebie, ponieważ osoby chorujące psychicznie, z depresją, ze schizofrenią, no to jest bardzo trudne, żeby zarządzać przedsiębiorstwem, podejmować ryzyka i tak dalej. Czyli umówiliśmy się, my bierzemy te ryzyka na siebie, a wy zajmijcie się gotowaniem, tak? Bo to umiecie i super wam to wychodzi. Nie, to też możecie sami stwierdzić, czy super, ponieważ dzisiaj dzięki życzliwości hotelu Warszawa i naszym staraniom Hotel Warszawa zgodził się na to, żeby na ich terenie mogło przedsiębiorstwo społeczne świadczyć usługi cateringowe. To jest w zasadzie to nie jest niemożliwe. Trzeba naprawdę się o to postarać. Już skończyłem się czas. No, super. No dobrze, to ja przejdę do funkcjonowania, ponieważ teraz mówiłem o tworzeniu. Jeśli chodzi o funkcjonowanie przedsiębiorstwa społecznego, moje doświadczenie jako osoby, która zarządza tym przedsiębiorstwem, jest takie, że moglibyśmy wyjść na rynek i powiedzieć, słuchajcie, chcemy świadczyć wam usługi cateringowe, przychodźcie do nas i my będziemy wam gotować, karmić was i tak dalej. I w zasadzie bardzo mało, bardzo mało przedsiębiorstw i osób fizycznych się na to decyduje. Dlaczego? Ponieważ nie rozumie, dlaczego ma korzystać z czegoś, co ma podwyższone ryzyko. A przedsiębiorstwo społeczne, chociaż ja swoim uczestnikom mówimy, musimy być najlepsi, musimy być na takim samym poziomie jak inne firmy komercyjne i nasze jedzenie jest smaczne. Czasem są jakieś wpadki, które zdarzają się każdemu przedsiębiorstwu, czyli my funkcjonujemy tak samo, ale kiedy rozmawiam na przykład na temat tego, że chcemy świadczyć usługę cateringową pewnemu urzędowi, to urząd mówi, no ale ja mam taką firmę, która już przez wiele lat mi catering szykuje i ja wiem, że on będzie dobry i czemu ja mam was brać?
Tylko z jednego powodu. Oprócz rynkowych, tak? Tylko z jednego powodu. Ponieważ to jest wsparcie, które jest związane z ekonomią społeczną. Tak? Tylko dlatego, że na przykład tutaj jest kilka firm, którym świadczymy usługi cateringowe. Dla Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie w Suwałkach świadczyliśmy usługi. Ciągle, ciągle świadczymy usługi dla Agencji Rozwoju Regionalnego ARES. To jest jedno przedsiębiorstwo, czy jedna organizacja, która bierze od nas systematycznie catering. I to jest rzecz, ja powiem tak, no bez tych przedsiębiorstw, czy bez tych instytucji, organizacji, byśmy nie funkcjonowali. Czasem były takie sytuacje, w których my braliśmy zlecenia tylko i wyłącznie po to, żeby utrzymać pracowników, nawet nie po to, żeby jakoś nam się to kalkulowało ekonomicznie, tylko po to, żeby oni nie mieli przerwy w pracy. Bo to jest bardzo trudna rzecz, tak? Dla osoby, która wiele lat nie pracowała, później pracowała, pracowała i teraz nie ma co robić. Bezrobocie w pracy, tak? Oni siedzą i nie wiedzą, nie mają co robić. Bardzo to jest trudna rzecz. Są takie sytuacje, są takie miesiące, w których nie dajemy rady, w których musimy całe szczęście z wcześniejszych miesięcy wypłacić pracownikom wynagrodzenia, bo nie mamy zleceń. A wokoło, kiedy my dzwonimy do różnych instytucji, organizacji, wokoło instytucje, organizacje zamawiają cateringi, prowadzą szkolenia i tak dalej. Tak? Nawet ci, którzy wcześniej obiecali nam, że wezmą od nas catering, mówili, no słuchajcie, no ale nam jest to niewygodne, albo to jest trudne, albo i tak dalej. No nie? I ja rozumiem, że to jest pewien wysiłek, który trzeba włożyć. Ale ja, tak jak kiedyś na konferencji w Łomży, tak i teraz powiem, nam nie wystarczy jeden specjalista do spraw marketingu. My mamy człowieka zatrudnionego do marketingu, który zajmuje się poszukiwaniem zleceń, zajmuje się tworzeniem strony internetowej. Mam nadzieję, że Wam się ona podoba. I On nie daje rady znaleźć tyle zleceń, żeby 7, 8 osób niepełnosprawnych, które zatrudniamy i 2, 3 czasem osoby sprawne utrzymać. Dlatego ja na koniec, bo ponoć nie mam już czasu, na koniec proszę, żebyście to Państwo byli dla nas specjalistami do spraw marketingu, bo my nie damy rady sami. Jeżeli nie będziemy mieli zrozumienia i zaangażowania, zrozumienie mamy, bo to widzę i każdy, jak się spotykam z pracownikami urzędów czy organizacji pozarządowych, pytają, jak tam galeria, chwalą się, ponoć na uczelniach wyższych w Białymstoku mówią o Galerii Smaku i to jest super, tak? Ale z mówienia jesteśmy z wami, my nie utrzymamy naszych pracowników. Utrzymamy ich dopiero wtedy, kiedy będziemy mieli fizycznie konkretne zlecenia i to jest wsparcie. Tak? Jeżeli będziemy myśleli wszyscy, i urzędnicy, i organizacje pozarządowe, kategoriami ekonomii społecznej i wspieraniem ekonomii społecznej, to pieniądze, które są w Urzędzie Marszałkowskim w działaniu 722, będą miały sens. Jeśli my nie będziemy myśleli kategoriami ekonomii społecznej, to jakiekolwiek pieniądze się wpakuje, to i tak zawsze będzie problem. Tak? Tak samo jak jest teraz ze spółdzielniami socjalnymi. Są ludzie, są zainteresowani. Te osoby, które my spotkaliśmy na szkoleniach, są bardzo zainteresowani tym, żeby tworzyć spółdzielnie socjalne. Ale akurat właśnie w tym czasie nie było pieniędzy w Funduszu Pracy. Zrozumiała rzecz, prawda, bo tak funkcjonuje Fundusz Pracy, nie? Albo nie ma zabezpieczenia finansowego. Inne województwa już sobie zaczynają z tym radzić w różny sposób, tak? My jesteśmy jeszcze przed tym wszystkim. My jeszcze musimy to wszystko budować, dużo wysiłków to włożyć i zaangażowania. I tak trzeba powiedzieć, Galeria Smaku jest dowodem na to, że ekonomia społeczna ma sens, ponieważ osoby, które przez wiele lat, a czasem w ogóle w życiu nie pracowały, bo były przez wiele lat chorujące psychicznie i są nadal, te osoby ponad rok, w zasadzie od maja 2008 roku są osobami aktywnymi zawodowo. Słuchajcie, no, szok i ten szok trzeba podtrzymywać, tak? Trzeba ciągle mówić o tym, że to jest pomysł na to, żeby oni nie siedzieli w kolejce w ośrodku pomocy społecznej. Słuchajcie, ja się ciągle boję tego, że w pewnym momencie Galeria Smaku stanie się kolejnym przykładem tego, że w ekonomii społecznej nie wyszło.
Ponieważ dzisiaj, oprócz tej imprezy, którą dzisiaj obsługujemy, dzisiaj w zasadzie obsługujemy dwie imprezy, oprócz tych dwóch imprez w tym miesiącu był taki moment, że nie mieliśmy żadnego zlecenia. I to spowodowało po kilku miesiącach właśnie takich, że czasem mieliśmy dużo więcej, a czasem było tak, że w miesiącu mieliśmy dwa zlecenia, a koszty miesięcznie to jest około 20 tysięcy złotych, to przez kilka miesięcy zastanawialiśmy się, czy nie wysłać pracowników na urlop bezpłatny. A jaki ma sens praca, jaki ma sens ekonomia społeczna, siedząc w domu, kiedy pracownik ten, który miał pracować, siedzi w domu. To jest bezsens, to jest najgorsza rzecz. Tak jak dla przedsiębiorcy najgorszą rzeczą jest to, że on nie zarabia pieniędzy, tak, bo jest jakaś sytuacja na rynku pracy, że nie zarabia pieniędzy, tak dla ekonomii społecznej, dla nas najgorszą rzeczą jest to, że musimy albo zwolnić pracownika, albo go wysłać na urlop bezpłatny. Tak? To jest dla nas najgorszą rzeczą. I dzisiaj mamy taką sytuację, tak? Dlatego na koniec zachęcam do tego, żeby razem z nami podejmować ryzyko, tak? Razem z nami podejmować ryzyko i promować ekonomię społeczną i korzystać z tego. Na koniec tylko powiem, że od lutego tego roku w Ełku, który bardzo dobrze rozumie też ideę ekonomii społecznej, ponieważ i Urząd Miasta, i organizacje pozarządowe często korzystają z naszych usług. W Ełku tworzymy na zaproszenie instytucji, znaczy organizacji pozarządowej i Urzędu Miejskiego w Ełku zaczynamy projekt tworzący Centrum Integracji Społecznej i to też jest dla nas duża radość. Dziękuję bardzo.